Powiedziałem, że tutaj przyjedzie mistrz ceremonii, który podejmie ostateczną decyzję. Ludzie powiedzieli tutaj na Marszałkowskiej, że coś się stało, mówię, to pędzę szybko. No.
Stała pani tutaj z wózkiem, wypiętą miała pupę, dwie.
Tutaj?
Pani jest w sklepie w środku.
Dobra. Dzień dobry. Ratownictwo medyczne się kłania. Gdzie? Dzień dobry. Ratownictwo się kłania. Witam panią serdecznie, jestem ratownikiem medycznym.
Ale nic mi takiego nie jest, po prostu się trochę potłukłam i nos sobie rozkrwawiłam.
Dobrze, spokojnie. Czy panie mi opowiedzą, co się stało najpierw?
Tak.
Panie z pracownicy?
Pani stała tutaj na środku, miała kulę odstawioną, wózek odstawiony i nogą zaczepiłam po prostu.
Tak? Rozumiem. Czy nie zasłabła pani, tylko się pani przewróciła w wyniku potknięcia, tak? Rozumiem.
No i mocno tylko krwawi, już teraz lepiej, bo mam ten, już tam.
Aha. Proszę pani, sytuacja wygląda następująco. Ma pani rozcięty troszeczkę nos.
Mhm.
Prawdopodobnie stąd krew też poszła. I z dziurek też.
Nos dziurek.
Mogę, czy wyraża pani zgodę na to, żebym panią zbadał?
Ale mi nic nie jest w ogóle.
Ale czy mogę panią zbadać?
Tak.
Bo chodzi o to, że ma pani rozcięty nos, czyli uderzyła pani nosem o ziemię.
Mhm. Mhm.
Więc trzeba to sprawdzić, czy nos nie jest złamany. Trzeba sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Tutaj ma pani rozciętą skórę na nosku.
Mhm, rozumiem.
Dobra. Na razie pani tego nie przykłada, bo już krew nie leci, a to tak zimne było.
Tak, zimno.
Dobra. A ja sobie zbadam panią.
Mhm.
Pierwsza rzecz, którą to proszę nie zamykać oczu.
Mhm.
Mieć otwarte.
Dobrze.
A ja sprawdzę, jak reagują źrenice.
Mhm.
Jest w porządku. Tutaj czy coś panią boli?
Nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Nie.
Tu?
Też nie.
Brzuszek?
Nie.
Miednica?
Nie.
Udo? Podudzie? Udo? Podudzie? Ramię?
Nie, no trochę łokieć mam tylko zwiedzony i trochę się uderzyłam tutaj.
Przedramię? Zaraz, zaraz zobaczymy. Ramię?
Nie.
Przedramię? Zobaczmy ten łokietek.
Nie ma siniaczka, ruchomość jest zachowana. Teraz po pleckach panią tak będę tutaj uciskał. Tu coś boli?
Nie.
No dobra, super. Proszę wyszczerzyć ząbki, zobaczę, czy wszystko jest w porządku. Język wysunąć, nie przygryzła pani sobie.
Nie.
Czyli mamy do czynienia tylko i wyłącznie z tym izolowanym urazem nosa.
Tak wygląda, jakbym się tylko, bo nosem się uderzyłam, nie dałam rady się...
Utrzymać w równowagi. Proszę mi powiedzieć, czy jak pani się uderzyła, czy straciła pani przytomność, czy pamięta pani do końca wszystko?
Nic. Nie, wszyściutko.
Wszystko pani pamięta. Dobrze. Proszę pani, ponieważ ja, jak pani widzi, jestem ratownikiem na motorze, ja nie jestem w stanie pani zabrać do szpitala, ale jedzie tu karetka, która będzie...
Aha. Ale ja nie... Nie, ja nie chcę do szpitala, absolutnie. Ja tutaj mieszkam obok, idę do domu, nic mi nie będzie.
Ja rozumiem, ale tą... Pani posłucha, tą decyzję będzie musiała pani podjąć z zespołem pogotowia, który tutaj dojedzie. Dobrze?
Aha, rozumiem. Także muszę na nich poczekać rozumiem.
Oni za chwilę będą.
Aha.
Oni za chwilę będą. Ja byłem bardzo szybko, bo ja jestem na motorze. To jak pani wie, motor jest bardzo szybki.
Mhm.
Ja jestem wolontariuszem i dojeżdżam do ludzi, udzielam im pomocy wolontaryjnie, ale system, który jeździ, do pani przyjedzie i panią się zajmie.
Mhm. No rozumiem, ale
Zapytam się teraz pani o wywiad medyczny. Pani mi powie, czy ma pani jakieś alergie, uczulenia?
to znaczy tak, w zasadzie no i na jakieś tam nieraz kurz czy coś miewam, ale na roztocza tak, ale alertek nieraz biorę, ale a tak, jestem po zawale w ogóle.
Na roztocza tak zwane. I jest okej wtedy. A teraz zaraz dopytam o to wszystko.
No tak, jestem po zawale
Czyli alergii pani nie ma, tylko na kurz. Czy jakieś leki pani przyjmuje?
bardzo dużo.
Bardzo dużo. A proszę mi powiedzieć, z tych chorób to wieńcowa choroba, tak?
Tak, choroba wieńcowa, jestem po zawale, mam chorą tarczycę, mam dnę, no mam tych chorób 85 lat, nagrzebałam sobie tyle.
To sporo, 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 sporo leków, bo sporo chorób. Mhm. A proszę powiedzieć, jakieś operacje, zabiegi?
No, miałam tak, no, stenty mi zakładali 2 razy.
Tak.
Z operacji miałam woreczek usunięty, miałam kolano operowane, a tak to więcej nic.
Dobrze. O której pani jadła posiłek?
O 9:00.
O 9 rano, dobrze.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czyli przewróciła się pani nie dlatego, że pani zasłabła, tylko dlatego, że pani się potknęła.
Z całą pewnością.
Dobrze. Czy teraz kręci się w głowie?
Jestem po spacerze, już miałam iść do domu.
Dobrze. Czy teraz się kręci w głowie?
Nie.
Czy chce się wymiotować?
Nie.
Nie mam mdłości nawet.
Nic, nie.
Pani wystawi rączki do przodu, zamknie oczy i tymi palcem dotknie czubka nosa. Dobrze. I drugą rączką to samo. Bardzo dobrze. Teraz pani ściśnie mi ręce Tak jakby pani po prostu mi chciała przybić piątkę. Dobra, bardzo fajnie. Proszę pani, no ja widzę, że jeśli chodzi o neurologiczne rzeczy, to nie ma pani żadnych zmian, bo źrenice są symetryczne, siła ucisku jest równomierna, wykonuje pani moje polecenia, czyli podejrzewamy tylko i wyłącznie ten izolowany uraz nosa. To będzie do decyzji już zespołu, który przybędzie na miejsce i pani, co dalej z panią będzie. Ja teraz zostawię panią na chwilę pod opieką personelu i tu nic takiego zagrażającego nie ma i poprowadzę karetkę, dobrze?
Dobrze, ale no.
I za chwilę do zobaczenia.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Borkoś, kochanieńki, witam cię, co tam?
Siema. Kobieta około 70 lat, siema, potknęła się, nie za słabo, potknęła się o własne nogi, przewróciła, doznała urazu nosa. Nos jest spuchnięty z takim delikatnym nacięciem na skórka. W badaniu neurologicznym bez patofizjologii pani nie zgadza się na zabranie do szpitala. Parametry życiowe wszystkie w normie. Siedzi sobie tam na końcu na krzesełku. No i powiedziałem, że tutaj przyjedzie mistrz ceremonii, który podejmie ostateczną decyzję. Krwi się troszeczkę wynaczyniło. Pani jest po stentach, po zawałach, ale wszystkie rzeczy neguje.
Aha.
To jest ta pani szanowna.
Dobry, kochana. Co to się wydarzyło?
Witam.
Bo to kolega opowiadał.
Stała pani tutaj z wózkiem, wypiętą miała pupę, dwie szwedki,
No.
Ale dużo miała?
no taką większą ode mnie. Miała rozstawione dwie kule. Ja widziałam te kule, ale jednak zawadziłam, że nie potrafiłam wyciągnąć rąk, nie wiem, no, zgłupiałam.
Okej. Przeciwkrzepliwie leczona pani jest?
Akard biorę, ale wieczorem, tak.
Tylko akord. Oj, kochanie.
No.
Szyjeczka boli czy nie?
Nie, no trochę mnie głowa pewnie by się polała.
Nie boli. Rybeczko kochana. Nosek trzeba przyświetlić, bo pewnie zatoka jest połamana.
Nie, ja
Oddaję tobie, co kryję w sobie.
Borkoś, jesteś moim mistrzem, kochany.
<laughs> Jak się zobaczyłem, że ty przyjechałeś.
Jak tam? Dużo jeździsz?
Co?
Dużo jeździsz dzisiaj?
To 19 jeżdżę. Wiesz co, tylko że wiesz, wolontaryjnie jako wiesz, motoambulans.
No ale wiesz, to jest dobry prognostyk przed tym, żeby wprowadzić te, wiesz, motory na co dzień, nie?
Wiesz co, jestem w trakcie rozmów z włodarzami i jest szansa, że może to też tak jak w innych miastach wprowadzą u nas. Tylko od razu pytam się ten, bo mogę was, bo wiecie, że wrzucam content, wrzucić z zasłoniętymi osobami, a robię edukacyjnie, mówię ludziom, jak udzielać pomocy takiej osobie.
Oj, kochany.
A byłem tutaj w ciągu półtorej minuty, bo mi ludzie powiedzieli tutaj na Marszałkowskiej, że coś się stało, mówię, to pędzę szybko. No. Co tam, przyjacielu? Już podjeżdżamy. Pan się zbliży do Audi, on wtedy będzie mógł tutaj wyjechać.
Miłego dnia! Chciałem bardzo paniom podziękować za współpracę i pochwalić za to, że przyłożyłyście zimny okład do nosa z mrożonki.
Widzi pan?
To jest bardzo ważne, bo zimny okład co powoduje? Powoduje obkurczenie naczyń krwionośnych i zmniejszenie krwawienia i obrzęków.
No to panie ratowniku, pan mi powie.
Tak?
Tak mnie bolą nogi, że chodzić nie mogę.
No ale to wie pani, teraz trzeba szukać przyczyny tego.
A przyczyny, no właśnie. Czasami jest tak, że stanę i nie mogę kroku dać.
Ale wykonuje pani stojący tryb pracy.
Tak, no jak pan widzi.
No to jest ta przypadłość właśnie ludzi w stojącym trybie pracy.
A.
Musi pani wziąć pod uwagę to.
4,19, no.
Dwa, trzeba wziąć pod uwagę kości, czyli mechanizm, który nas w tym momencie jest stelażem.
No.
Trzeba wziąć pod uwagę mięśnie i trzeba wziąć pod uwagę stawy.
Aha.
W tych trzech rzeczach szukać przyczyny.
Aha, no.
Mało tego, trzeba może zrobić badania, czy nie ma pani reumatoidalnego zapalenia stawów.
Stawu.
LZS. LZS.
A takie jak pójdę do lekarza i powiem, że to z krwi się robi?
Tak, to różne rodzaje są, proszę pani, badań przesiewowych.
A. No bo jak poszłam, właśnie nie wiem, do jakiego lekarza pójść, żeby mi tu właśnie jak najszybciej pomógł, tak? Bo powiem panu, że już byłam u różnych lekarzy i nic mi tam nie pomogli. Struktrum mi kazali łykać.
Co brać?
Struktrum.
Aha. Proszę szukać przyczyny w tym właśnie, w tych trzech rzeczach.
No to ja panu powiem, wywalają mi stawy.
Puchną?
O tu, ci pan. No.
Na palcach puchną stawy.
No.
I to się leczy różnymi lekami, ale między innymi też niesterydowymi lekami przeciwzapalnymi, ale też i sterydowymi, jeżeli stan jest bardziej poważny.
Aha.
Tam szukać przyczyny.
Dobra.
Ja bardzo dziękuję za współpracę i życzę miłego dnia.
Ja też dziękuję, to ja dzwoniłam.
Pani dzwoniła, super. Dobrze, że wyszliście po mnie, to można było mnie od razu naprowadzić.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Miłego dnia życzę. Do widzenia.
Do widzenia.